Siemanko YouTube, pokażę Wam dzisiaj taki mój dwudniowy meal prep, ponieważ zazwyczaj w taki sposób właśnie gotuję. Czasem jest to raz na trzy dni, czasem jest to raz na cztery dni. Niektóre dania gotuję też na, nie wiem, na pięć porcji, w zależności od tego, na co mam ochotę i jak mój tydzień wygląda. Także dzisiaj zrobimy sobie wszystkie dania po kolei, zrobię je w podwójnych porcjach i pokażę, co tutaj się dzieje. Pokażę Ci od razu, w jaki sposób ja działam, jeśli chodzi o moje podejście do żywienia. Coś, co dla mnie jest najistotniejsze, to przede wszystkim posiadanie planu żywieniowego. Bez tego <laughs> inaczej się gubię, pojawia się jakiś chaos, dlatego też w tym momencie mam wszystko w specjalnej aplikacji, cały plan żywieniowy, wszystkie kalorie wliczone pod siebie, pod kątem i makroskładników, wszystko się zgadza i mogę sobie sam wybrać, na co mam ochotę. Mam gotowy plan działania w apce, ale sam decyduję o tym, jakie posiłki chcę jeść. Planuję sobie to z wyprzedzeniem, co pozwala mi zaoszczędzić mnóstwo czasu, jak i pieniędzy. Dlatego jeśli podoba Ci się to podejście, sprawdź link w opisie, gdzie możesz znaleźć możliwość wykupienia aplikacji już za pięćdziesiąt sześć złotych miesięcznie. Poza tym skończyła się w końcu moja redukcja, która trwała dziewięć miesięcy, więc mogę znowu normalnie zacząć jeść i dostarczać tego paliwa, które mój organizm zdecydowanie w tym momencie potrzebuje, żeby nie skończyć tak na, jak na Hyroxie w Berlinie, gdzie totalnie odcięło mi energię. E, zacznę ten tydzień od trzech tysięcy kalorii, później z pewnością będę delikatnie zwiększał. Chcę tak być mniej więcej na takim na początku na zerze kalorycznym, może troszkę na plus, e, aby zobaczyć, jak się czuję, jak to na mnie wpłynie, jak ta energia będzie u mnie wyglądała, bo ostatnimi czasy, w tych ostatnich miesiącach było naprawdę, e, no, niskokalorycznie, także na pewno teraz, e, czekam na odbicie w górę. No dobra, w taki sposób to wygląda. Wszystkie składniki mam już tak naprawdę policzone. Tutaj waga była pomocna. Po dwa jajka na takiego bajgla. No to jest tak naprawdę dosyć spory bajgel, a na pewno można się nim na, na spokojnie najeść. Na to wjeżdża pomidor, żeby to było soczyste przy okazji, na pewno nie suche. Hop. Ser wysokobiałkowy, niskotłuszczowy, żeby nie dowalić za dużo tłuszczu, bo już mamy tutaj łososia. Na górę również dla soczystości wjeżdża sałata. Bajgiel gotowy, osiemset pięćdziesiąt kalorii. W taki sposób się prezentuje. Do tego jest jedna porcja jeszcze, e, po prostu jabłko pokrojone, żeby podbić trochę węglowodany, bo bynajmniej dla mnie sam bajgiel nie wystarczy. Zrobiłem od razu dwa bajgle, drugiego bajgla wrzucam do tej, e, torebeczki. Może jutro rano, jak będę go jadł, to wrzucę go na chwilę do piekarnika, aby troszkę go podgrzać.
Mhm. No dobra, drugie śniadanie mamy skyr z granolą, orzechami, owocami. Bardzo prosta sprawa. Na aplikacji wygląda ten przepis właśnie w taki sposób. To są składniki: skyr, orzechy nerkowca, borówki. Mogą być też inne owoce, świeże bądź mrożone, nie ma znaczenia. No i jakieś takie musli crunchy, dosyć szybkie, bardzo szybkie, proste drugie śniadanie. No i co? I dwie porcje bardzo szybko zrobione. Jedna za chwilę będzie zjedzona, a druga ląduje do lodówki. No dobra, idziemy dalej, czyli teraz zrobimy obiad na podwójną porcję i tym razem będzie to kremowy makaron orzo z indykiem i warzywami na patelni. W tym momencie już pokryję wszystkie składniki. To, co tutaj widzicie, jest na dwa razy, czyli staram się zawsze po prostu zminimalizować ilość składników, natomiast tutaj niektóre rzeczy są nam potrzebne. Chociażby właśnie na początku będą troszkę warzywa podsmażone, do tego później będzie wrzucony ten makaron orzo, wszystkie dodatki i dla kremowości wjedzie właśnie serek śmietankowy, może być też inny, i właśnie ta kostka tutaj warzywna. Naprawdę ten makaron robi tak zajebistą robotę i wszystko jest zrobione na jednej patelni. Aromat niesamowity, papryka miękka, tak samo jak i cukinia. Mm, kozak. Ostatnie danie na dziś, czyli kluski twarogowe. Uuu, ale tu jest białeczka, szok. Nie mogę się doczekać, aż to zjem. I tak właśnie wyglądają posiłki na dwa dni. Meal prep zrobiony. Nie wiem dokładnie, ile czasu mi to zajęło, ponieważ jednocześnie sprzątałem, nagrywałem na YouTube i tak dalej, ale wydaje mi się, że około godziny wszystko wliczone i teraz dwa dni tak naprawdę nie muszę w ogóle myśleć o kaloriach. W tym tygodniu odebraliśmy również nasz nowy samochód z salonu. Teraz to już był odpowiedni czas, aby wykonać ten krok do przodu, z czego jestem bardzo zadowolony i Kinga chyba też.
Dobra, otwórzmy teraz.
Woo! Jessie J.
Widzę się.
No dobra. Pierwszy trening Hyroxowy Kingi i już od, od, od razu wjeżdża żel na wysiłek kilkuminutowy, co? Jak ta runda?
Masz jeszcze czterdzieści pięć sekund przerwy.
Super, odpisuję mamie. Najlepsze z tego wszystkiego jest chyba bieganie. Albo push.
Zaczynamy sezon przygotowawczy do kolejnych zawodów. Melduję się z bieżni lekkoatletycznej na Ursusie. To jest moja nowa baza treningowa. Nowe tak naprawdę dla mnie doświadczenie, jeśli chodzi o bieganie, bo wcześniej, no okej, zdarzyło się parę razy, że oczywiście <laughs> biegałem na takiej bieżni lekkoatletycznej, ale nie było to stricte jakiś taki planowany trening, tylko gdzieś tam przy okazji. Jestem, jestem mega ciekawy, jak to tutaj pójdzie. E, dobre jest to, że znajduje się to może dziesięć minut ten obiekt od mojego mieszkania, albo jeszcze szybciej samochodem, chociaż wolę tu przyjechać rowerem, żeby już troszkę się dogrzać. No i co? Welcome back.